Cześć, mam na imię Jarek. Poznajcie recyklomat TOMRA T dziewięć EasyPac. Zaawansowane rozwiązanie do recyklingu stworzone z myślą o średnich i dużych sklepach. System ten sprawnie zbiera puszki, plastikowe butelki oraz szklane butelki zwrotne wielorazowego użytku, a także skrzynki. Dzięki możliwości zastosowania nawet sześciu kabinetów do magazynowania zebranych i zgniecionych opakowań, Twoje urządzenie może być rozbudowane wraz ze wzrostem liczby zbieranych opakowań kaucyjnych w Twoim sklepie. Co więcej, dzięki wiodącym w branży technologiom rozpoznawania TOMRA, opakowania i skrzynki są przetwarzane szybko i precyzyjnie. TOMRA T dziewięć posiada intuicyjny interfejs oraz ekranowe instrukcje, które ułatwiają personelowi czyszczenie, konserwację oraz codzienną obsługę urządzenia. Zadbaj o lepsze doświadczenie Twoich klientów dzięki personalizowanemu ekranowi, który możesz wykorzystać także jako doskonałe narzędzie komunikacji, wyświetlając dedykowane komunikaty marketingowe. Dodatkowo urządzenie można okleić zgodnie z identyfikacją wizualną sklepu, tworząc spójny i profesjonalny wygląd. TOMRA T dziewięć z systemem EasyPac to najwyższej klasy rozwiązanie do recyklingu o dużej pojemności, zapewniające elastyczność, wydajność i płynną obsługę. Zaprojektowany z myślą o rozwoju Twojego sklepu, system TOMRA EasyPac gwarantuje wygodny i bezproblemowy recykling zarówno dla klientów Twojego sklepu, jak i personelu.